Cześć, witam Was w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj podsumowanie kosztów stanu zero. Na budowie spędziłem trzysta dziewięćdziesiąt jeden godzin, tak? Codziennie sobie notowałem czas przyjazdu, odjazdu z budowy, tak? Nie liczyłem też czasu dojazdów, ale na samej budowie spędziłem prawie czterysta godzin. Jest to nie, nie mało, tak? Trzy miesiące roboty, ale jakoś to szybko zleciało. Na stal wydałem dwa tysiące złotych. Jest to też stara cena. Stal kupiłem rok wcześniej. Trochę wyczułem te podwyżki, tak, że tak powiem. Yy, papa sześć rolek kosztowała dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, tak, na ławy fundamentowe. Geodeta kosztował pięćset złotych. Wykop koparką miejsca pod fundamenty kosztował czterysta siedemdziesiąt złotych. Benzyna, jaką zużyłem do agregatu oraz do zagęszczarki, kosztowała dwieście osiemdziesiąt osiem złotych. Beton B dwadzieścia pięć, który zużyłem do, na ławy fundamentowe, kosztował sześć tysięcy osiemdziesiąt dwa złote za dwadzieścia cztery metry sześcienne. Bloczki betonowe w ilości tysiąc dwieście sztuk kosztowały trzy tysiące sześćset złotych. Pulpa dwadzieścia ton, czyli wywrotka czteroosiówka, sześćset złotych, tak, ale tutaj koszt trzeba podzielić gdzieś na jedną trzecią. Jednak cał-, całej pulpy nie zużyłem. Cement też zakupiłem całą paletę od razu, siedemset pięćdziesiąt złotych, ale też nie zużyłem całego cementu, tak, i został na późniejsze etapy. Kostka brukowa, którą podkładałem pod zbrojenia, kosztowała trzydzieści dwa złote. Plastyfikator do zaprawy trzydzieści też dwa złote. Beton B dwadzieścia pięć w ilości trzy i trzy metra sześciennego kosztował tysiąc dwieście czterdzieści sześć złotych, który zalałem na wieniec fundamentowy. Klej do siatki, którym wyrównywałem tam jeszcze jakieś dziury w bloczkach w ścianie fundamentowej, pięćdziesiąt złotych. Dużym wydatkiem była masa K M B Flex dwa K, którą kupiłem przez internet za dwa tysiące sto dwadzieścia złotych oraz masa gruntująca sto sześćdziesiąt złotych. Jeszcze zakupiłem szlam mineralny i Zochan szczelny fundament za osiemdziesiąt dziewięć złotych, którym zabezpieczyłem rdzenie słupów. Pianka w kleju do styropianu, który przykleiłem na ściany fundamentowe, kosztowała sto siedemdziesiąt pięć złotych. Dużym też wydatkiem był X P S sto milimetrów dwa tysiące siedemset złotych. Tak, ale też, też był trudno dostępny, ale się udało zdobyć. Tak. Folia kubełkowa, trzy, trzy rolki, dwieście siedem złotych. tysiąc złotych też wydałem na pięć wywrotek po dwieście dwadzieścia ton. Tak, takiego trochę piasku, ziemi, którego głównie obsypałem tutaj wkoło domu, pod fundamenty. Sam piach zasypowy kosztował pięć tysięcy pięćset dwadzieścia złotych. Było to dwanaście wywrotek po trzydzieści ton, czyli takie te duże patelnie, wywrotki. Na same zasypanie fundamentów zużyłem może gdzieś dziewięć, dziesięć wywrotek, tak resztę rozsypałem w koło przed garaż, wyrównałem teren. Wypożyczenie zagęszczarki kosztowało dwieście sześćdziesiąt złotych. Tutaj dwa dni ona pracowała w sumie. Rury i kolanka kanalizacyjne kosztowały tysiąc złotych. Beton B piętnaście na chudziaka kosztował pięć tysięcy trzysta dwadzieścia osiem złotych. Czyli też niemała suma. Grubość wylewki miała piętnaście centymetrów, tak jak w projekcie. pięćset złotych gdzieś kosztowało paliwo do traktora, tak, bo tutaj traktor miałem własny, więc koszt zasypu był o wiele niższy niż trzeba by było zapłacić tam dla koparkowego. Tak, ciągnik też w wielu innych sytuacjach pomógł. Czy tam coś przewieźć, czy bloczki przestawić, czy stemple, tak, to zawsze było trochę łatwiej. Albo na końcu też wyrównać teren. Gdzieś tak myślę, że na traktorze, na własnym sprzęcie się zaoszczędziło. Wydało jedną szóstą, jedną piątą kosztów, jakie trzeba by było zapłacić dla, dla koparkowego. Tak, bo by musiał tu co najmniej dwa, dwa, trzy dni spędzić, to wszystko przewieźć, wyrównać, przerzucić. pięćset złotych też liczę na jakieś inne koszta związane z budową domu, a które tam gdzieś nie, nie dodałem, nie napisałem, bo były bardzo drobne, tak. Bo też nie wszystko spos-, jest sposób, żeby tutaj wypisywać. Tu podałem naj, najbardziej szczegółowe, pomocne rzeczy, tak, które użyłem. Młotka, czy tam jakieś narzędzi też nie liczę. To się później przydadzą, tak? Albo się kiedyś zakupiło. Czyli na cały stan zero wydałem trzydzieści pięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt cztery złote. Jest to w sumie niemała kwota, tak? Myślę, że Yy, trochę trzeba by było więcej zapłacić, tak, ale też deski miałem swoje, czyli to też o wiele niższe koszta. Też tam wiele rzeczy właśnie, jak coś się ma swojego, to trochę będą niższe, tak? Jeśli stal kupować po dzisiejszych cenach, deski, to taki fundament wyjdzie około czterdziestu tysięcy złotych. Plus jeszcze robota, tak? Plus robota może gdzieś z piętnaście tysięcy, nie wiem jak teraz liczą. To już wychodzi niebagatelna suma, ponad pięćdziesiąt tysięcy, tak? pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy trzeba liczyć za wykonanie przez firmę takiego fundamentu wraz z materiałem. Dlatego zachęcam wszystkich do samodzielnej budowy domu. Tak, na pewno będzie to okropione potem, w szczególności w wakacje, gdy czasami grzeje słońce, jest trzydzieści stopni, tak, bo to jest otwarty teren, to też jest tu strasznie gorąco. Wszystko się nagrzewa, świeci słońce z góry, nie ma cienia. No ale satysfakcja jest później gwarantowana. I zaoszczędzone pieniądze można wydać na inne przyjemności, ewentualnie na jakieś lepsze wyposażenie domu, na lepsze okna, tam na lepszy piec, tak. Zawsze się znajdzie na coś, żeby je wydać. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz suba, żeby nie przegapić innych moich odcinków. I zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, jakie będą się pojawiały na tym kanale oraz poprzednich. Jeśli widzicie jakieś błędy, niedociągnięcia, to piszcie w komentarzu, co Wam się nie podoba. Spróbuję to zmienić, ewentualnie zmienić trochę filmiki, tak, nagrywanie. A na razie cześć.